Bez większej filozofii i nakładów finansowych można poruszać się online. Pracownicy kultury właśnie pogłębiają swoje kwalifikacje informatyczne.
Większość tych działań, o których my mówimy, da się robić za pomocą bezpłatnych narzędzi dostępnych. One są na wyciągnięcie ręki, po prostu po włączeniu komputera można je po prostu łatwo znaleźć, łatwo z nich skorzystać. Trzeba tylko wiedzieć, czego szukać i gdzie szukać i między innymi tego się uczymy tutaj na tych warsztatach.
Czym jest konwersja cyfrowa domów kultury? Konwersja, czyli odnowa, modyfikacja, ewidentnie wskazuje na zmiany, za którymi stoi projekt.
Domy Kultury, Dom Kultury w Mławie również bierze udział w ogólnopolskim projekcie realizowanym przez Narodowe Centrum Kultury, które projekt nazywa się Konwersja cyfrowa Domów Kultury i polega na wsparciu miejsc takich jak tutaj, w wyposażeniu je w nowoczesny sprzęt, taki jaki jest potrzebny w danej placówce, oraz wsparciu pracowników poprzez szkolenia i różnego rodzaju konsultacje, webinary też w tym, żeby jakby no, śmielej korzystali z tego sprzętu i z rozwiązań cyfrowych, nowoczesnych rozwiązań, które są dostępne w internecie.
Uczestnicy uczą się licznych praktycznych rzeczy. Wiedza tu zdobyta przyniesie owoce, tyle że głównie w wirtualnym świecie.
Jesteśmy na takim etapie, że e, przeglądaliśmy sobie, uczyliśmy się narzędzia, jednego z narzędzi do prowadzenia spotkań online i warsztatów, e, czyli platformy Zoom, e, a w tej chwili e, uczestnicy testują taki program, który się nazywa Padlet. To jest taka internetowa tablica, powiedzmy korkowa, taką jak mamy w biurach, do, do, do tworzenia różnego rodzaju zbiorów, na przykład inspiracji. To jest świetne miejsce, do którego wszyscy możemy wrzucać, stworzyć sobie wspólną tablicę, na której zbieramy wszystkie linki, materiały, zdjęcia, dokumenty też związane z danym projektem, który planujemy, bądź na przykład z inspiracjami, które mogą nam pomóc w realizacji jakiegoś projektu.
Bezpośredni beneficjenci domów kultury ocenią już sami, czy praca placówek się usprawnia i staje jeszcze bardziej czytelna. W końcu to z myślą o mieszkańcach takie projekty powstają.